Na wstępie warto wyjaśnić różnicę pomiędzy depresją jednobiegunową a depresją dwubiegunową. Zgodnie z aktualnymi klasyfikacjami psychiatrycznymi, takimi jak D S M pięć oraz I C D jedenaście, depresję jednobiegunową dzieli się na kilka głównych postaci. Pierwsza z nich to epizod dużej depresji. W tym przypadku objawy utrzymują się nieprzerwanie lub przez znaczną część czasu, przynajmniej przez dwa tygodnie. Taki stan prowadzi nie tylko do cierpienia, ale także do poważnych zaburzeń funkcjonowania społecznego. Drugą formą jest zaburzenie depresyjne przewlekłe, znane także jako trwała depresja, dawniej określana jako dystymia. Objawy tego schorzenia utrzymują się przez co najmniej dwa lata, choć w trakcie tego okresu mogą pojawiać się krótkotrwałe epizody normalnego nastroju, trwające nie dłużej niż dwa miesiące. Trzecią kategorią są inne określone zaburzenia depresyjne, obejmujące różne, często bardziej przelotne lub łagodniejsze stany depresyjne. Warto podkreślić, że depresja jednobiegunowa obejmuje wyłącznie stany depresyjne, występujące u osób, które nigdy nie doświadczały epizodów manii ani hipomanii. Te ostatnie, mania oraz jej łagodniejsza forma, hipomania, są stanami charakteryzującymi się nadmiernym podniesieniem aktywności, samooceny i nastroju, stanowiącymi swego rodzaju przeciwieństwo depresji. Z kolei depresja dwubiegunowa, znana również jako choroba afektywna dwubiegunowa czy zaburzenie maniakalno-depresyjne, objawia się naprzemiennymi cyklami depresji oraz manii lub hipomanii. W przebiegu tej choroby mogą wystąpić również przeżycia psychotyczne, takie jak urojenia i halucynacje. Choć ciężka depresja jednobiegunowa również może wykazywać niektóre z tych objawów, kluczowe znaczenie ma ocena zarówno aktualnych symptomów, jak i historii zaburzeń nastroju. Badania wskazują, że ponad dziesięć procent pacjentów początkowo diagnozowanych z depresją jednobiegunową w dalszym ciągu doświadcza epizodów dwubiegunowych. Na zakończenie warto zaznaczyć, że w diagnozowaniu depresji stosuje się te same kryteria niezależnie od wieku pacjenta. Zarówno u młodzieży, jak i dorosłych rozpoznawalne są te same zasadnicze cechy tego schorzenia.